Ojej, jak mi jest teraz naprawdę bardzo dobrze. Po raz kolejny raz ja się rano obudziłem, wstałem i znów będę mógł w tym pięknym życiu żyć w naszym pięknym kraju, w tych pięknych czasach, bo czasy mamy takie fantastyczne. Możemy rano wstać, siedzieć w domku i pozałatwiać tyle innych spraw, bo mamy już taką technikę, że normalnie to w ogóle jest szok totalny. Już nawet od dzieci teraz można, przecież teraz to już rodzice mają naprawdę super, to nie muszą naprawdę się tak cały czas zajmować tym dzieckiem, bo nawet od drugiego roku życia jest takie coś jak piękny telefon komórkowy. Wystarczy dać dziecku ten telefon, wrzucić fajną bajkę i ono ma taką radochę, przecież to w jedną sekundę ma tyle informacji, miliony obrazkowych, prawda? To nieważne są te jakieś, powiedzmy, te treści, które są zawarte w słowach. Wystarczy takie fajne obrazki i wtedy jest takie boom! Na przykład dziecko się tak wtedy cieszy, jest tak bardzo pozytywnie zakręcone. Jest napisane, że to chodzi, żeby być przecież już od dziecka zakręconym. Naprawdę jest fantastycznie. Dawniej to jakieś były takie durnowate te bajki, jakieś Reksia, Bolki, Lolki, jakieś rumcajse, czy jakieś tam kreciki, no to było, to takie durnowate było, no. A teraz naprawdę dzieci się bardzo fajnie potrafią zająć sobą, będąc zakręconym, tak takie dziecko sobie fajnie dorasta, ale jak już jest takie starsze, to też nie musi wychodzić z domu, bo on sobie przyjaciół ma, włączy taki komputerek i on ma tyle przyjaciół, po prostu jest tak naprawdę fajnie w ogóle i sobie normalnie może jeść popcorn i sobie zaprzyjaźniać się i tego, a później jak dorosną, no to pewnie no to się mogą spotkać przecież w parku taka cała grupa, na przykład jakieś tam wymieniać doświadczeniami, jakichś tam specyfików sobie zażyli i jest naprawdę bardzo fajnie. To jest fajną rzeczą, a w ogóle to w domu jak się jest, to jest telewizor taki piękny, naprawdę to jest fantastyczne, to jest w ogóle okno na świat, to bardzo mocno rozwija, prawda? Bo teraz chciałem, po co te książki jakieś, to kłóci się, to takie ciężkie, to trzeba czytać, a tu tyle pięknych, mądrych rzeczy jest w samej wystarczy telewizji. Przecież od rana jak włączymy telewizor, to wiadomości są, one są naprawdę takie ciekawe, tak, bo na przykład tu gdzieś bomby są, lecą, tam strzelają, a tam na przykład gdzieś jakiś gaz wybuchnie, to takie ciekawe, czy autobus na przykład się przewróci, to jest ciekawe, no przecież po co to pisać, to nie wiem, jakichś takich Takich rzeczach, że niby to dobre, że o jakichś tam artystach, prawda, czy tego, to po prostu nie ma sensu. O artystach, czy o te na przykład te teatry są, to po co one teraz te teatry? W domu człowiek siedzi, tyle mądrości przecież może, a w teatrach to jakieś takie głupotstwa się po prostu pokazuje, to bez sensu. A tu my mamy przecież w telewizji wspaniałych tych aktorów, no. Mamy przecież dwóch aktorów po prostu i reszta to statyści. I przynajmniej my tych aktorów kochamy i ich rozpoznajemy. Reszta to po co to? Po co to? No. Oczywiście czasami się trafiają naprawdę bardzo dobrzy aktorzy, no świetni w takich paradokumentach i te treści są takie wspaniałe, to tak przyciąga na przykład Stasiu zdradza Halinkę, prawda, a ona na przykład wynajmuje detektywa i oni tak świetnie grają, wtedy naprawdę człowiek może się uczyć o wielkich wartościach, rozumiejąc to wszystko naprawdę. I teraz też się nie rozpieszcza właśnie aktorów, żeby sobie nie myśleli, że oni są tacy po prostu rozpieszczani. Pewnie, że ci, co są bardzo znani, tych dwóch aktorów, prawda, to oni muszą być wynagradzani odpowiednio, ale taki normalny aktor, niech on troszkę nabierze pokory i teraz są piękne czasy, oni nie rozpieszczają. Taki aktor, który ma tylko stanąć, zastatystować, dostaje aż po prostu 55 zł brutto. Tak. To po co to rozpieszczać? To teraz my naprawdę mamy fajne czasy. Albo na przykład te takie komy są te kabarety, które są naprawdę są piękne, one są rozwijające. One teraz w ogóle to cierpią przez literatury, bo na przykład takie Ferdydurke, tak, tam była wojna na miny i teraz właśnie w tych kabaretach jest pięknie, bo to jest wojna na miny, bo to jak się taką zrobi im bardziej miny, to takie komy tam naprawdę wtedy wszyscy się śmieją, naprawdę. A jeszcze jak jest w ogóle jeszcze popis w ogóle różnych tych kreacji po prostu i to damskich, bo taki mężczyzna naprawdę zawsze bierze za kobietę, to takie komy są też, a jeszcze jak do buzi sobie nabierze tego papieru toaletowego, to wygląda. I wtedy tak na przykład ci, co tam siedzą, to są bardzo szczęśliwi, bardzo, bo to widać, że są bardzo szczęśliwi, bo tak po prostu naprawdę, jak ta kamera tam pójdzie, to wtedy ci ludzie, takich dużo, tak nagle do tego brawa biją, tak się śmieją, cieszą, bo na przykład ktoś powie dupa i to takie śmieszne jest naprawdę, takie śmieszne, jakie to mądre, dawniej to te kabarety, to dajcie spokój, to brali jakiegoś tam, nie wiem, Tuwima brali, czy jakiś tam Boy Żeleński, który też niby kabarecik, jakiś tam zielony balonik stworzył, a dajcie spokój, jakieś dudki były, to jest dudki, niech sobie podatkają jak te dudki, no albo jak na przykład taki jakiś kabarecik pan Dziewoński z panem Michnikowskim o jakimś sęku zrobili, to gadali o tartaku, a na końcu pies im mordę lizał, to normalnie skandal, czy jakiś tam Kabarety tego pani Olgi Lipińskiej, to nie, teraz to naprawdę są bardzo na poziomie i po prostu korzystają z literatury naprawdę takiej po prostu roboczej tak naprawdę, bo to potem nie ma sensu, to te książki to one są już w ogóle niepotrzebne. Tak samo jak mówiłem, teatry to jakieś bzdurnoctwa pokazują. Telewizja jest naprawdę bardzo fajną wartością i można się dużo nauczyć. W szkole też jest teraz fajnie, dzieci nie muszą być zestresowane i nie muszą tak codziennie chodzić ze szkoły, bo sobie z domu siedzą, sobie jedzą chrupki kukurydziane i się uczą po prostu zdalnie i są wtedy mądre, bo są w ogóle nie zestresowane. No w ogóle. Nie wiem, to jak nie wiem, czy ja jutro będę miał siłę po prostu też porozmawiać na temat tego fantastycznego życia w naszym kraju, w państwie, w ogóle to, i w ogóle na świecie. To jest tak super w ogóle, bo ja się cieszę, jak się wszyscy cieszą, bo ja bardzo ludzi kocham i chciałbym po prostu, żeby wszyscy byli zadowoleni, tak jak po prostu ja jestem zadowoleniony z życia. No, <laughs> tak.